Dzień dobry, witam w vlogu w środę. Na dziś mam dla Was bardzo ważną koncepcję, jaką będzie minimalna objętość efektywna, która daje nam postęp. Powiem Wam, co to jest i dlaczego każdy musi tego używać. Tak więc nie przedłużam i lecimy do tablicy. Dobra, tak więc czym będzie minimalna efektywna objętość? Po angielsku mamy takie coś jak Minimal Effective Volume. Jest to ogólnie koncepcja, która bardziej wyszła od doktora Mike'a Israetela i mówi nam ona o tym, ile musimy robić, aby mieć postępy. I teraz postaram się Wam to tak w miarę prosto, na takim prostym rysunku i przykładzie wyjaśnić, o co w tym chodzi. I teraz tak, takie podstawy treningu. Jeśli zaczynamy i chcemy mieć postęp, to musimy z czasem robić coraz więcej. Czyli musimy naszą objętość stopniowo zwiększać po to, aby mieć postęp i po to, aby się rozwijać. I to jest oczywiście oczywiste i jasne. Natomiast jeśli dopiero jesteśmy osobą, która startuje, to staramy się robić wszystko, aby robić postęp z wykorzystaniem właśnie minimalnej, efektywnej objętości, która nam ten postęp daje. I jeszcze to można teraz to na przykład prościej. Załóżmy, że jest pan Stefan, który chce sobie zrobić duży biceps. Nie wiem czemu biceps, ale ogólnie z tego co widzę na siłce wszyscy walą non stop biceps. I teraz tak, pan Stefan ma staż na siłowni równy dokładnie jeden dzień. On wchodzi na tą siłownię i robi swój biceps poprzez 30 albo nawet niekiedy więcej serii, gdzie męczy tego bicka uginaniami ze sztangierkami, z hantlami, na maszynach, na wyciągu i tak dalej. I oczywiście tego typu trening da mu jakiś postęp i te bicepsy dość szybko urosną, ale w chwili, kiedy nasz pan Stefan będzie na przykład już po pierwszym roku treningów, to będzie musiał tą objętość i tak cały czas zwiększać. Jeśli na przykład taką dużą objętość sobie da na samym starcie, to potem na tych etapach kolejnych będzie musiał dawać tej objętości jeszcze więcej, po to, aby był ten postęp. I tu jest taki właśnie taka pułapka, w którą wpadają często osoby, które dopiero startują z treningiem. Nie chodzi o to, aby już na samym starcie robić tyle, ile się da, tylko chodzi o to, aby robić tyle, ile potrzebujemy do tego, aby się rozwijać. I gwarantuję, że nasz pan Stefan ze spokojem może zrobić sobie w ten sposób, że poprzez pierwszy rok treningów zrobi na swój biceps na przykład około, nie wiem, 5 do 8 takich porządnych serii i to starczy, aby on się cały czas mógł rozwijać. Po roku, kiedy będzie już w takim poziomie średnio zaawansowanym, może zrobić sobie tych serii na przykład 12 lub 13 i cały czas się rozwijać. I dopiero po kilku latach, kiedy będzie już na poziomie zaawansowanym, to może jeszcze tą objętość bardziej zwiększać, po to, aby utrzymać swój postęp.
Natomiast jeśli na przykład on zrobi tak, jak robią wszyscy na siłowni, czyli w pierwszym miesiącu treningów na przykład zrobi sobie na ten biceps serii załóżmy 30, to potem powstaje pytanie, co będzie, kiedy będzie w tym miejscu lub w tym. Czy tutaj na przykład będzie musiał zrobić tych serii, nie wiem, 50 albo 60, a tu jeszcze więcej? No właśnie nie do końca. I to jest właśnie taki duży, duży błąd wielu osób, które dopiero startują z treningiem, czyli zamiast korzystać z minimalnej objętości, która daje im efekty, oni chcą robić tyle, ile wejdzie. Gdzieś tam idą za taką tą filozofią no pain, no gain, czyli ile wejdzie, tyle trzeba naparzać. To jest duży błąd i to często potem powoduje, że z czasem nie macie tych efektów. A widzę na siłowni często, że wchodzą typy, co mają, nie wiem, po 18-19 lat, do tego są jeszcze na bombie i walą taką objętość treningową, gdzie robią treningi po 3 godziny, co powoduje, że oczywiście mają postępy, ale te postępy i tak się szybko skończą, bo wielu z nich kończy tą przygodę dość szybko, bo przychodzi kontuzja, przychodzą urazy, a dwa, że w chwili, kiedy bomba schodzi, to efekty gdzieś tam odchodzą w siną dal. Tak więc nie róbmy tego błędu. Działanie na zasadzie no pain, no gain, ile wejdzie, nie działa. Koncepcja minimalnej, efektywnej objętości się naprawdę dobrze sprawdza. Ja prowadzę wszystkich moich klientów właśnie w ten sposób i działa to od wielu lat bardzo, bardzo dobrze. Dobra, i w tym vlogu to będzie już wszystko. Mam nadzieję, że ten filmik Wam pomoże zrozumieć, że nie zawsze im więcej, tym lepiej i że w treningu także trzeba używać głowy do tego, aby myśleć logicznie i aby stosować rzeczy, które działają od dawna, a nie które są modne i które robią wszyscy teraz na Instagramie, bo to ładnie wygląda. Tak więc dziękuję bardzo za uwagę i widzimy się oczywiście jutro. Pozdrawiam.